Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na ciasto Maxi King bez pieczenia. Jako spód ciasta użyjemy takich gotowych gofrów. Dajemy je na chwilę do tostera, żeby były bardziej chrupiące. Wielu z Was pyta mnie o tą formę, to jest rant do ciasta. Możemy go ustawiać na jaką wielkość potrzebujemy. Możemy również w nim piec. Jest super do takich ciast, ponieważ nie musimy jakoś tam dokrawać kawałków biszkoptów, tylko po prostu ustawiamy tak, jak potrzebujemy. Teraz musimy nasze zimne gofry wyłożyć na spód. Jak Wam zostanie jeden tak jak mi, to po prostu można zjeść. Odkładamy na bok i teraz ubijamy kremówkę na sztywno razem z cukrem pudrem oraz śmietan fix. Do ubitej śmietany dodajemy serek mascarpone i delikatnie wszystko miksujemy. Połowę masy wykładamy na gofry. Zostawiając lekki brzeg, tworzymy wgłębienie. Teraz do wgłębienia będziemy wykładać masę kajmakową. Jeżeli macie ją za gęsto, możecie ją lekko podgrzać, ale czekajcie, żeby lekko wystygła, żeby śmietana się nie rozpuściła. Na masę kajmakową wykładamy drugą połowę śmietany. Na koniec podgrzewamy kremówkę i roztapiamy w niej czekoladę. Wszystko dokładnie mieszamy i odstawiamy do lodówki. Czekamy, aż zacznie gęstnieć. Gęstniejącą czekoladę wylewamy na górę ciasta.
A wierzch posypujemy orzeszkami. Ciasto wkładamy do lodówki, najlepiej na całą noc.